Hejka kochani, dziękuję wam za trzysta sześćdziesiąt pięć subskrypcji. Jest to naprawdę miłe, że mnie subskrybujecie i lajkujecie. Jesteście najlepsi. Czy dobijemy pięćset subskrypcji do piętnastego kwietnia? Takie fakty o mnie. Mam na imię Kinga, mam dwanaście lat. Interesuję się gimnastyką i tańcem. Mam chomika, co ma na imię Pusia. Moja B F F ma na imię Milena. Czasami też będę z nią nagrywać. Oto filmy, które będę nagrywać. Historyjki Roblox, kilka faktów o mnie. P A D I Y, Brookhaven, tańce, gimnastyka i wiele, wiele innych. Więc zapraszam do zasubskrybowania mnie, bo naprawdę warto. Będę też odpowiadać na wasze komentarze. Możecie zadawać pytanka. Będą też spotkania w Brookhaven. Mój nick w Roblox to Mama Kubkacz. To dzięki wam ten kanał się tak rozwija. Gdyby nie wy, tego kanału by tu nie było. Serio dziękuję wam za wszystko. Na spotkaniach można ze mną robić zdjęcia i nawet nagrać filmy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmów.
Pozdrawiam Was serdecznie.
Papatki.